Kurka wodna, ale falstart. Siemaneczko, moje mordeczki. W dzisiejszym odcineczku cofniemy się lekko w czasie, gdyż dzisiaj wejdziemy w zakładkę wideo, klikniemy sobie najstarsze i będę musiał mieć dużo do cenzurowania przez moją twarz, ale dobra. Lecimy. Dawajcie, oglądałem mój Gadać nie umiem. Mój pierwszy odcinek będzie 69 wyświetlenia. Co, lecimy.
Siemaneczko, widzowie. Teraz nagram wam moje ulubione auta z tej gry, czyli oczywiście Forza Horizon 1. Dobra, może zaczniemy od tych najlepszych. To jest Bugatti Veyron Super Sport. Wszystko 10 na 10. Ultima, albo Sonic. <laughs> Hennessy Venom GT, Venom. Alfa Romeo 8C Competition.
Nostalgia.
Salon 7.
Nostalgia sięga i tyle.
Dodge Viper, Viper.
Czekajcie.
O, policja. Tu Shell Racing. Miało być na Shell Racing. Dobra. Korwetta. Zobaczcie. Jest tu.
Jest tu.
Jest tu.
<laughs>
Tutaj Forza Horizon Auto.
Czekajcie, widzowie.
Dobra.
Czy ja miałem ten?
Korwetta. Zobaczcie. Jest tu.
Co to? Ja już miałem wieżę Daily Bugle wtedy?
Jest tu.
Ogólnie mam Daily Bugle, nie chwaliłem się, ale mam.
Tutaj Forza Horizon Auto. Dodge Challenger. Pożeracz. W sumie sami sobie przejrzyjcie.
No i sami tyle. Ech, Bombek.
Jeżeli za szybko przełączam, to zatrzymajcie film.
Ech, Bombek, Bombek, Bombek.
Szukamy godnego przeciwnika ścigania się ze mną.
Kolejny odcinek.
Oto tą złotą
Lecimy z kolejnym odcinkiem, widzę.
frarą. O, chyba kogoś znalazłem już. Chodź tu.
No.
Chyba kogoś znalazłem już.
Dobra, odlagowuj. Dobra.
Chodź tu.
No, zaraz go dogonimy.
Ej, bum.
Jest. Dobra.
Ładna lamba.
Zaraz zobaczymy.
I widzowie, nie to klikłem, klikłem nie to, allora. Napiszcie, czy znacie to złote auto.
Kurczę.
Napiszcie, że znacie, no ja jakoś kojarzę.
No nie, no kurczę, to jest coś z padem chyba się stało, bo jakoś tak dziwnie. Ja może dlatego, że już dawno nie grałem w tą grę. O! Sumo! O!
Sumo autami, co tam?
Nie wyprzedzisz mnie. O, jeszcze trochę do mety. O kurczę, on mnie coraz bardziej wyprzedza. Znaczy dogania. O kurczę, za duża prędkość! O kurczę.
Nie no, lekka nostalgia jest. Jest takie coś fajnego w serduszku. Napiszcie, jak chcecie, żebym z Forzy nagrywał. Miałem nagrywać, no i coś nie pykło.
Dobra. Tego bym nie przejechał.
A miałem farta, że tam było cofanie czasu.
O, Spowolniło go. Co tu takie korki są jakieś? Mnie trochę spowolnię. O! O! Kurczę, nie, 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 nie. Trzeba to inaczej zrobić, trzeba to inaczej zrobić. O!
Ole, żem wjechał. Się wmieściłem.
I drift na koniec. Chyba ukończony. Mano widzowie, Dzisiaj
Oho. To wam powinno dać podpowiedź, o co mi chodziło przedtem. A, dobra, ostatni odcinek sobie obejrzymy. I co, widzowie?
Zobaczymy, jakie dobre
To nie wcale tak, że po prostu nie mam pomysłu, co nagrywać. Nie no, dzisiaj mam taki dzień do dupy. Totalnie mi coś nie siedzi dzisiaj.
Są fury które będą w teledysku.
No nie mogę z tym internetem, no ludziska.
Siemano widzowie! Dzisiaj zobaczymy, jakie dobre są fury które będą w teledysku. Gramy w Forzę.
Ach, Bombek bez montażu.
Na razie mamy Bentleya.
No, nie, dobra. A, ten internet.
Fury które będą w teledysku. Gramy w Forzę.
Internet też jest
Na razie mamy Bentleya.
No, można
No kurka wodna, czekajcie, widzowie. Bomba na router! Dobra.
Ten, które będą w teledysku, gramy w Forze.
Jestem.
Na razie mamy Bentleya. No, można powiedzieć, robi wrażenie.
<laughs> Robi wrażenie.
Nie.
Ja się sam w głowie śmiałem wtedy, jak to mówiłem.
To będzie najlepsze auto z teledysku.
3 lata temu.
Driftuje też ładnie oczywiście.
Dalej się nie zmieniło, okno dalej widać na nagraniach.
Teraz zobaczymy na Lamborghini.
To się nie zmieniło, okno cały czas jest na nagraniach.
Albo nie, na Dodge'a.
Dodge.
Dodge, o, tu jest.
A to było coś takiego fajnego, takie rozpoczęcie jakby. Nie wiem, czy gdyby ta piosenka w ogóle istniałbym w tym miejscu obecnie. Dziękuję naprawdę, że jesteście, zwłaszcza OG widzowie. Chociaż tych, ja wszystkich widzów szanuję, wiecie? Nieważne, ile czasu jesteście, wszystkich szanuję. Co widzę? No możliwe, że gdyby nie ta piosenka, to nie byłoby mnie tu. Głównie dzięki tej piosence stałem się taką osobą, jaką teraz jestem.
To będzie akurat najsłabsze, ale też mega dobre auto z teledysku.
Dodge?
I zobaczymy, jaką mam prędkość i ten. I jak dobrze driftuje.
Ładnie on wygląda nawet.
No.
Ej, nie, szczerze? Zapamiętajcie to. Jak będę jakiś mega popularny kiedyś, będę naprawdę dobrze zarabiał, kupuję jakieś auto z teledysku tej piosenki, naprawdę. To nie są żarty, kupię, kupię, naprawdę.
Nawet, nawet. Też można powiedzieć, robi wrażenie. <laughs>
Nie wiem, że najtańsze jest.
Ale ładny drift mi wyszedł. Poza tym, że na końcu walą trochę w ścianę, ale dobra. Teraz zobaczymy Lamborghini. Czyli to na
Widzowie, jak to oglądacie, to przypomnijcie mi, żebym zrobił remake. Bo tak, chcę, widzowie, zrobić po tylu latach wszystkie remake'i moich najsłabszych piosenek. Napiszcie, czy to jest dobry pomysł i co? To było chyba na tyle w tym odcinku. Siemanko!